Znajdujemy się na terenie gospodarstwa rybackiego Niemodlin. Jest to gospodarstwo rybackie jedno z dwóch lasów państwowych.
Historia tego miejsca sięga na pewno piętnastego wieku, gdyż pierwsze źródła pisane podają, pochodzą z roku tysiąc pięćset dwudziestego trzeciego i Urbasz z tego okresu wymienia już kilkanaście czy nawet kilkadziesiąt znakomicie funkcjonujących stawów w tych okolicach. Tych stawów mamy około siedmiuset hektarów. Wszystkie one mają wspólną cechę, mianowicie to, że wszystkie zasilane są wodami opadowymi. My nie mamy do czynienia tutaj z przegradzaniem żadnej rzeki. Po prostu musimy liczyć na to, co napada. No i rowami leśnymi spłynie do naszych stawów. Na stawach gospodarstwa hodujemy ryby w sposób tradycyjny, naturalny, niewiele różniący się od tego, który miał miejsce kilkaset lat temu. Ryby tu mają całkiem dobre warunki, sporo przestrzeni. Ryby są dokarmiane tylko zbożem. Główna baza pokarmowa to jest pokarm naturalny, czyli coś, co ryby w tym stawie mogą znaleźć, to jest zooplankton, to są formy bentosowe różnych zwierząt związanych ze środowiskiem wodnym. W stawach w okolicy Niemodlina maksymalnie możemy zretencjonować około siedmiuset tysięcy metrów sześciennych wody. No, jest to sporo, biorąc pod uwagę fakt, że wody w naszym kraju brakuje. Ta retencja powoduje, że wokół stawów tworzy się określone środowisko przyrodnicze, charakteryzowane bogactwem różnych form. Mamy tu ponad połowę gatunków ptaków, które zamieszkują tereny Polski. Blisko dwa tysiące gatunków roślin jest związanych z tym środowiskiem. Także Każdy, kto lubi przyrodę, znajdzie tu coś dla siebie z pewnością. Te siedemset hektarów jest w całości objęte programem przyrodniczym Natura dwa tysiące. Mamy również niespełna trzystuhektarowy obiekt położony w województwie śląskim. Jest to rezerwat przyrody Łężczok, największy i najcenniejszy przyrodniczy obszar chroniony na Górnym Śląsku.
Dla ornitologa rezerwat Łężczok atrakcyjny jest przez cały rok, z tego względu, że o każdej porze możemy tu spotkać gatunki, które wywołują u nas <laughs> podnoszenie ciśnienia i uśmiech na twarzy, ale jednak najatrakcyjniejszym okresem jest okres wiosny i jesieni, kiedy zbierają się tu ptaki migrujące. Wtedy przy różnych zawirowaniach powietrza bądź to w złych warunkach pogodowych przyciąga rezerwat ptaki bardzo rzadkie, jak ibisy kasztanowate, jak rybitwy wielkodziobe. I wtedy też możemy natrafić na największą niespodziankę w swoim życiu, kiedy stwierdzimy gatunek, którego tu jeszcze nie widziano. Ale wtedy też jest najwięcej ptaków, jeżeli chodzi o ilości. Potrafi być do sześciu tysięcy gęsi, ale i ptaki siewkowate, które wiosną obserwujemy nad Biebrzą jak bataliony. Ich tu też jest sporo jesienią, choć nie są już tak atrakcyjnie wybarwione.
Gospodarując na terenie rezerwatu, musimy brać pod uwagę trzy niezwykle istotne aspekty. Jest to mianowicie <clears throat> funkcja przede wszystkim przyrodnicza, bo <clears throat> z myślą o przyrodzie stworzony został ten rezerwat. Funkcja społeczna, bo to miejsce powinno być przynajmniej częściowo udostępnione odwiedzającym je ludziom, łącząc w sobie również funkcję ekologiczną oraz tą jedną z podstawowych funkcji, funkcję gospodarczą. Dzięki środkom uzyskanym ze sprzedaży wyhodowanych tutaj ryb chcielibyśmy ten rezerwat utrzymać w należytym stanie technicznym.
Jesteśmy w tej chwili w okresie odłowów jesiennych karpia konsumpcyjnego, który trafi na stoły na Wigilię do okolicznych mieszkańców. Zaopatrujemy praktycznie gro mieszkańców Górnego Śląska. Oprócz karpia jeszcze można u nas na stawach spotkać lina, szczupaka, który jest chętnie zakupywany do zarybienia przez Polski Związek Wędkarski.
W tym czasie, kiedy mamy stawy spuszczone, jest to bardzo atrakcyjne miejsce dla tych ptaków, bo ludzkie oko może widzi tylko i wyłącznie błoto i jakieś małe kałuże wody. Natomiast gdybyśmy patrzyli wzrokiem ptasim, widzielibyśmy obfito zastawiony stół, gdzie ptaki mogą się dosyta najeść i napełnić swój wygłodniały brzuch. Wyciągnąć stąd wszystko, co, co da się tylko zjeść, z tego względu, że jedne mają dłuższe, krótsze dzioby, inne dłuższe, jak na przykład krzyk, który potrafi tak głęboko włożyć dziób do tego błota, że wyciągnie stamtąd jedzenie odpowiednie dla niego, a kiedy ten dziób jest do końca włożony, to sama końcówka potrafi się na tyle otworzyć, żeby złapać owada, który jest dla niego interesujący. Teraz, kiedy stawy są spuszczone, korzystają z nich bardzo duże stada gęsi. Głównie jest to gęś zbożowa, gęś białoczelna, ale także i gęgawa. Czasami zdarzają się też takie rarytasy jak bernikle, rdzawoszyje, białolice. Gęsi rezerwat Łężczok traktują głównie jako noclegowisko i przylatują tutaj przed zachodem słońca, zlatują się z różnych stron e, grupami i nocują z tego względu, że na wodzie jest bezpiecznie i jakikolwiek drapieżnik, który chciałby je podejść, on jest z daleka już widziany. Kiedy obserwujemy takie stado gęsi, które nocuje na tym stawie, kiedy przyjeżdżamy tu jeszcze bardzo wcześnie przed wschodem słońca, możemy tylko na razie usłyszeć te ptaki, które się odzywają, gdzie jest gwarno. Dopiero później, kiedy słońce zaczyna pokazywać się zza drzew, możemy dojrzeć ich sylwetki. Ale na pierwszy rzut oka może się nam wydawać, że one są takie niesforne i nie wiedzą, co naprawdę robią tak na tym stawie, ale w rzeczywistości to są stada, które są spokrewnione ze sobą. One wiedzą, kto jest kim, nikt tak naprawdę tam nie stoi anonimowo. Są koalicje w, w tym stadzie i każdy wie, kto jest jego wujkiem, ciocią i, i wiedzą, co, co konkretnie mają robić. Natomiast o wschodzie słońca one wylatują na pola, żeby żerować na resztkach kukurydzy. I to jest też niesamowity moment, bo tak naprawdę jest gwarno i głośno, natomiast przed samym odlotem jest sekunda ciszy i nagle jest boom i ptaki zaczynają odlatywać.
I wtedy, kiedy przelatują nad naszymi głowami, one przypominają taki pociąg, który pędzi po, po, po torach. I wydaje się ludziom, jak to jest, że nagle te ptaki zaczynają startować, że jeden odlatuje, a reszta leci za nim. Próbuję się to tłumaczyć w ten sposób, że tak jak ludzie, kiedy stoją na, na czerwonym świetle i każdemu się śpieszy i chce przejść, kiedy jedna osoba zdecyduje się przejść przez te czerwone światło, no to inni mówią, jak ten przeszedł, to ja też idę. I tak też jest z tymi ptakami, że one później odlatują za, za kolejnymi, ale kiedy one znowu lecą w kluczu, to podobnie jak kolarze, ten pierwszy niestety odgrywa najważniejszą rolę i ma najcięższą robotę do, do zrobienia, bo na niego właśnie idą te, ten opór powietrza. Oczywiście on w miarę później jest wymieniany przez, przez inne osobniki, ale tam przez cały czas odbywa się edukacja tych młodszych osobników, bo one uczą się topografii, miejsc, gdzie mogą żerować i na co tak naprawdę muszą uważać. Rezerwat przez gęsi traktowany jest, powiedzmy, jako taka restauracja podczas postojów w podróży, ponieważ zatrzymują się tutaj na, na żerowiska, ale po to właśnie, żeby odlecieć na południe, na południowy zachód i tam spędzić zimę, chociaż zdarza się też tak, że kiedy zima jest łagodna, to są osobniki, które tutaj zimują bądź zimują na stawach, które są niedaleko, a mam tu na myśli zbiornik rybnicki, który zimą nie zamarza.
Na tym terenie karp służy głównie jako meliorant stawów, to znaczy nie pozwala rozwojowi roślinności wynurzonej. W ten czas nie tracimy lustra wody i ptaki, które na tym obiekcie bytują, mają dla siebie w trzcinowiskach tereny lęgowe, natomiast potomstwo wychowują na lustrze wody.
Pomimo że miejsce to zostało stworzone przez człowieka, tworzy jednak niesamowity ekosystem, jedyny w swoim rodzaju, gdzie wszystko wzajemnie na siebie oddziaływuje i jedno bez drugiego tak naprawdę nie może istnieć.